Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym odcinku z Crasha Bandicoota. E, słuchajcie, jest jednak mała zmiana levelowa, tfu, życiowa. E, motyw był taki, że wam powiedziałam na ostatnim odcinku, że nie będę zbierać żyć. Jednak nagrywałam ten odcinek prawie tydzień temu i zapomniałam o tym, jeśli mam być szczera. E, I stwierdziłam, że a to zrobię live'a ze zbierania żyć. I jakież było moje zdziwienie, jak odpaliłam Crasha i okazało się, że mam czterdzieści dziewięć. Ale trochę jest do zbieranych, bo oprócz tego, że tam graliśmy na live w dwójeczkę, jeżeli ktoś chce obejrzeć moje zmagania w Crashu dwójeczce, zanim się on pojawi w formie serii, to zapraszam na, na Smashcasta, tam jest w zapisach. Mm. Trzeba dojść do pierwszej tej, o. Jak widzicie, mamy szafirowy, szafirowy ten, tego dynksa. Ja to nazywam Ramzesowym kluczem. Kocie, czy ty coś gadasz? Mam nadzieję, że mi się wydawało i to wcale kot nie miauczał. Eee, lecimy dalej. Martwi mnie to, że coraz bardziej zbliżamy się do mostu, ale... Eee, no cóż, zobaczymy, co tu się wydarzy. Co i jak. Aha. Okej. Jezus Maria, jak nie kot, to pies. Ja was przepraszam za ten mój nieogarnięty zwierzyniec. Watson! O, czekajcie, z Blondie. Złapana blondyna. Szlak. No, nic tu dalej wyżej nie ma. Watson, no serio! Pies mi się próbuje dobić do pokoju. Mamy drugą Blondie.
Zawsze się boję, że on, że tak powiem, zdąży tym rzucić, nie? Jest takie... Yy... Oj. Szlak. Że tak powiem, żyć mało nie mamy, więc... Więc niby okej, ale no zawsze. Czy to już lecą te, które się odbijają? Tak. Pięknie to zrobiłam, pięknie. Mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. W ogóle, misiaki, to jak wy mi komentujecie tego Crasha i to jak wy we mnie wierzycie, jak mnie pocieszacie, jak idzie źle i jak mówicie, że jesteście dumni, jak idzie dobrze, to jest... Serce mi rośnie, że mam takich zajebistych widzów jak wy i naprawdę wam bardzo, bardzo dziękuję. Nie ukrywam, że, że jak zawsze będzie miło, jeśli znowu napiszecie. Nie, nie, nie! No przecież... Możesz fucking shit, no. Nie też powie, znowu wpadłam w toksyczną rzekę. Ktoś tu chyba prał jakieś brudne pieniądze i takie stare zielone dolary, bo... Chociaż powiem wam tak szczerze, że yy, kolor tej rzeki to w sumie należy do jednego z moich ulubionych odcieni. Tu są jakieś ślady na podłodze i zaczynam się zastanawiać, czy to, że tak powiem, po tym nie... Jak mogłeś nie dolecieć do tego? Czy to po tym nie leci? W sensie, że... Hmm, może to się tam odbija. Muszę zwrócić uwagę. Bo to by mógł być pro tip. Jakaś maska, cokolwiek.
Dzięki za potwierdzenie mojego tego, że to jest ostatnia wyspa. Dziękuję. Nie! Crash, możesz mi powiedzieć, o co dziękuję chodzi? W ogóle to przed chwilą skończyłam live'a z dwójki i... A, zresztą powstały memy nawet na, na temat tego live'a. A propos tego, że poszłam zbierać życia, straciłam dwa. To był trudny live. Nie mam problemu ze zbieraniem żyć w Crashu dwójce, bo nie bardzo wiem, gdzie to robić. Jak tutaj już sobie, że tak powiem, opatentowałam. Opatentowałam sobie miejscówkę, gdzie zbieram. Tak na dwójeczkę nie bardzo mam pomysły. Wiem, że tutaj leci beczułeczka. Ona, mam nadzieję, się tutaj tak. Dobra. Trochę szkoda, że straciłam maskę w sumie, taki trochę, trochę głupi sposób, ale zawsze dwa życia do przodu. Aha. To nie ogarnęłam tego, że tu się będzie odbijać, chociaż w sumie to takie dość logiczne, że się tam będzie odbijać. Ale to już jest koniec, koniec planszy, więc spoko. O, jest trzydzieści dziewięć na trzy. Bo tutaj chyba trzeba przejść bez śmierci, żeby mieć Diamonda. Szlak. Skróju, grasz, skróju! Czotabiś, czotabiś. Nie, kotek, ja cię tak... Hmm. Tak po prostu miznęłam, bo siedziałaś, a nie żebyś przyszła się przytulić. Oj! Boss. Tak, chcę to zapisać.
Zobaczymy, jak nam pójdzie z bossem. Tam był tip, że jego broń nie zawsze ogarnia. Szlak. Nie wiem, czy nie powinnam go tu strzelić, jak... Tabi. Ona się zacięła. O. Dobra. Szlak! Tabi! Okej, chyba najprostszy boss jak do tej pory. Jej, jest trofka. Mamy trofeum, mamy trofeum. Kota też mamy, kota też mamy. Dajcie mi sekundę. Oddychają. Czekajcie, bo próbuję zrobić ładne zdjęcia, ale oczywiście mam tendencję do zamykania oczu, oczu na zdjęciu. A w ogóle to sobie zapiszemy. Puf. Dobra, zapisz to tutaj. Tabis, jakbyś tak mogła... I tu trzymajcie kciuki, bo to może być masakryczne. Dzięki, dzięki kot, po prostu dzięki. Wsparcie po prostu level Tabi. Mm. Co ty nosisz na tych łapach, kocia?
Czekajcie, bo... Hmm. Tu się, tu się chyba szło po życia, więc... Tak, są dwa życia. Dzięki, dzięki Tabi. Pie, pie, pięknie zaczynam. Teraz już tam chyba iść nie... Nie muszę. Mam nadzieję, że tyle żyć, że tak powiem, mi starczy na... Kurwa, to, to że on się ześlizguje, to jest po prostu... No nic, trochę to potrwa. No nie wierzę w to, co on po prostu odpierdala. Powiem wam szczerze, że nie chcecie wiedzieć, jak bardzo moja irytacja w tym momencie się odpala. Odpala się bardzo. Kurwa, no nie wierzę w to, po prostu, po prostu w to nie wierzę. Pewnie, po, po, po co tam doskoczyć, Crash? Po co? No możesz mi powiedzieć, czemu kurwa tam nie reagujesz na podskok?
Nie no, no teraz to mnie naprawdę zaczyna wkurwiać i to srogo. Ja pierdolę, no nie wierzę w to. Co on tam wyczynia na tym jebanym żółwiu? Nie, czyli tam trzeba z rozbiegu jakoś wskoczyć. trzydzieści sześć żyć, no kurwa, bardzo zabawne. Nie, pewnie kurwa, nie, nie doskocz, bo poch! Możesz to kurwa przeskoczyć? Tego chyba mogę olać. Kurwa, ale tego nie mogłam. Tutaj trzeba wskoczyć na żółwia na pewno. Dobra, próbujemy to zrobić tak, ja pieprzę tą planszę.
On nie może jakby upaść na tego żółwia? Czy o ciul tu chodzi? Jak widzicie, nawet w momencie, kiedy przechodzę planszę, że tak powiem, w sposób szczytowany, to i tak umieram. No, come on! Nie wiem, jak mam to przeskoczyć na... Jezus Maria, mam już tylko dwadzieścia osiem żyć. To... Teraz mi się ześlizgnął z tego. Nie. Może jestem w stanie to przeskoczyć, słuchajcie. Nie, dlaczego mi zjechałeś, Crashuś? Przecież tak dobrze nam szło przechodzenie tego na cheatach. Dobra, mogę tu zeskoczyć na ten, ten... Nie, mam nadzieję, że mi wybaczycie przechodzenie tego w ten... W ten sposób, ale sami widzieliście, że po prostu Crash dzisiaj ewidentnie nie chce ze mną współpracować. dwadzieścia pięć żyć, okej. Nie! Przed samym checkpointem, nie! Przeraża mnie, że tutaj jeszcze są checkpointy, a nie koniec planszy.
Coś tak czułam, że mi się stąd spierdzieli. To chyba było... Okej. Jeżeli naprawdę ktoś będzie narzekał, że przechodzę to w ten sposób, to chyba po prostu mu czasnę. Niech sobie to sam przechodzi normalnie. Ja, ja pieprzę tą planszę. To nawet w momencie, kiedy ją cheatuję, jest ponad moje nerwy, a co dopiero jakbym ją miała przejść normalnie. Dobra, jest checkpoint. <sighs> Cała ja. <laughs> Właśnie to ten bonus. Mam nadzieję, że to będzie dużo żyć. Tak sobie będę musiała nafarmić pewnie przed kolejnym odcinkiem. Są dwa życia. Dawaj to. dwadzieścia jeden żyć z pięćdziesięciu paru, nie? Ja nie, nie mam pytań. Kurw. Tu będzie ciężko wskoczyć. No, weź, że to... Kurwa, no nie! Wiecie, że tam jest koniec planszy, nie? Już mi się po prostu tak łapy spociły.
<laughs> Widzicie tego żółwia, który se lewituje? Crash, proszę cię, kurwa! Miśku, osiemnaście żyć, no bez jaj! Dlaczego ty mi to robisz? Crash, ja wiem, że ja ten level cheatuję, ale kurwa, proszę cię. To jest seria, ja to nagrywam, facet, ja... Dziękuję! Dziękuję, kurwa. Mam nadzieję, że i tak jesteście ze mnie dumni, bo widzieliście, że, że pomimo... O, i tu, i twerkowanie specjalnie dla was, że pomimo tego, że szczytowałam tą planszę i tak straciłam na niej prawie czterdzieści żyć. Co jest straszne, ale dobra, przeszliśmy to dalej. Uff. Boże, nienawidzę po prostu, nienawidzę. Nie wiem, ile tam jest plansz dalej, ale dobra. Z pięćdziesięciu trzech zostało siedemnaście. Dobra, pewnie przed następną planszą coś tam życia pod koksem. I cóż, mam nadzieję, że pomimo właśnie małego cheata i tak wam się odcineczek podobał i standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was kina, trzymajcie się i cześć!